Cześć. Liczby mieszane jako ułamki niewłaściwe. Czyli mamy liczbę mieszaną, dwie całe i trzy czwarte i chcemy ją zamienić na ułamek niewłaściwy. I robimy to w ten sposób, że oddziabniemy kreskę ułamkową. I tak, cztery razy dwa, czyli dół ułamka razy całość i dodajemy tą górę, która tutaj jest. Tak? I to wpisu-, wpisujemy do góry, czyli cztery razy dwa plus trzy. A na dole wpisujemy tą liczbę, która tam była, czyli czwórkę. No i teraz już tylko liczymy. cztery razy dwa jest osiem, plus trzy jest jedenaście, a czwóreczka nam zostaje, tak? Dół razy całość, dodajemy górę i już mamy punktów furę. A dół zostaje taki, jaki był, bo gdy liczyliśmy, to się skrył. Możecie zapamiętać ten wierszyk <laughs> i będziecie za-, już będziecie umieć wszystko liczyć. Dobra, trzy całe i jedna druga. Możecie spróbować już sami. Tak, równa się. No to znowu dół razy całość, czyli dwa razy trzy, tak? I dodajemy górę, czyli plus jeden. No i wpisujemy to sobie dwa razy trzy plus jeden. A dół zostaje taki, jaki był, bo gdy liczyliśmy, to się skrył, czyli dwójeczka jest na dole, tak? No i teraz już tylko liczymy i mamy zamienione. Kolorkami cztery całe i dwie piąte, tak? No to pięć razy cztery i plus dwa. I to będzie wyglądać tak. pięć razy cztery i plus dwa. No i na dole jest pięć, tak? Liczymy teraz tylko dwadzieścia dwie piąte, koniec, zamienione. Sprawdź się na tym i na tym przykładzie. Czyli zatrzymujecie i robicie. Teraz już nie ma wymówek. Musicie to umieć. Dobra, a my lecimy z odpowiedziami. Najpierw pierwszy. Jedna cała i dwie trzecie. No to tak, trzy razy jeden tutaj będzie. Tak? I plus dwa. I to, i to pakujemy do góry. No to trzy razy jeden i plus dwa. A dół zostaje. Tak? Czyli trójeczka. No i trzy razy jeden plus dwa to jest pięć, a na dole mamy trójeczkę. Dobra, drugi przykład. Co tutaj będziemy robić? Jak się nie udało za pierwszym razem, to teraz już musi. pięć razy cztery, tak? No i plus trzy. Dostaniemy mm, jakiś tam wynik, a na dole będzie piąteczka. Czyli tak, pięć razy cztery to jest dwadzieścia, plus trzy to jest dwadzieścia trzy, a na dole jest piąteczka, tak? A gdy dojdziecie do wprawy, będziecie to robić już tak. No mamy dwie całe i trzy czwarte. No to równa się. No i tak, cztery razy dwa jest osiem, plus trzy jest jedenaście, więc wpisujemy to, a to okej, najpierw dół. A u góry będzie jedenaście, tak? No obojętnie co wpiszecie, <laughs> kiedy, czy, czy najpierw górę, czy najpierw dół. No ale tak, no cztery razy dwa jest osiem, plus trzy jest jedenaście i to możecie od razu wpisać do góry. Nie musicie tego rozpisywać. Dobra, trzy całe i dwie piąte. To znowu równa się, kreska ułamkowa. No i tak, na dole piąteczka, bo wiadomo, ona zostaje. No a pięć razy trzy to jest piętnaście, plus dwa jest siedemnaście, więc u góry będzie siedemnaście.
Znajdź błąd. W tych trzech przykładach poszukajcie błędów. Możecie je sobie sami rozwiązać i pokazać, które jest źle i co jest źle. A my lecimy z analizą tego. Czyli tak, pierwszy ułamek. cztery całe i dwie piąte równa się czternaście drugich. Co nam tu nie pasuje? No na pewno nam nie pasuje to, że tu jest dwójka, tu jest piątka. Tak? No bo dół miał być taki, yy, dół ma zostać, a tu na dole była piątka, a potem była dwójka. No to coś tu jest nie halo. Dobra. Drugi ułamek, jedna cała i jedna druga równa się cztery drugie. Dół, o widzimy, dół został. No ale u góry ktoś coś źle policzył. Nie wiem, jak on to zrobił. Tak? Powinna być trójka. Ok, a w ostatnim przykładzie? Dół widzimy, że jest taki, jaki powinien być. sześć razy sześć jest trzydzieści sześć, plus pięć jest czterdzieści jeden. No to wygląda spoko. Tak? Dobra. I pamiętajcie jeszcze raz o tym, o tym, co tam było, że dół musi zostać taki, jaki był. I pamiętajcie, że najpierw mnożymy, a później dodajemy, tak? Najpierw jest to mnożenie, tak? Tego dołu razy całość, a później dodajemy. To jest tak samo jak w kolejności wykonywania działań. Tak? Najpierw mnożenie, a później jest dodawanie. Dobra. Zróbcie screenshota, zostawcie lajka, łapkę w górę, komentarz, co tylko chcecie. E, screenshota zróbcie, żeby mieć szybką powtórkę. Możecie go też zostawić w komentarzu, róbcie co chcecie, e, byle byście to umieli. Dobra, ode mnie tyle. Trzymajcie się. Cześć.